Cześć, witam was bardzo serdecznie. Tutaj Hikaru, a przed wami gra Wolfenstein, której nie było od dobrych paru miesięcy na moim kanale, z czystego po prostu powodu. Nie miałem jakoś ochoty jej nagrywać, ale w końcu się jakby zmogłem, przemogłem się i jakoś tutaj... O kurwa, tu napierdalają, jak pojebani. Kompletnie nie pamiętam, jak to się gra. Dobra, tu się włącza jakieś, dobra. Myślę, że jakoś damy radę, cholera jasna, chociaż naprawdę, kurczę, trochę problemów mi sprawia. Kurwa, no. <laughs> No nie mogę, nie mogę. A kurwa, skończ we mnie napierdalać. Panie, kochany. Dobra. Nie, tego nie chcę. Tego też nie chcę. Co ja chciałem? O właśnie, snajperkę. Czemu go nie mogę trafić? Kurwa mać. O. O. Pięknie. I się pierdol, koleś. I się idź pierdolić. I jest pięknie. Dobra, przeładujemy sobie. Reloadzik. Kurczę, kompletnie nie pamiętam, którym to się... Tu się te moce właśnie włączało, nie? Dlatego też za bardzo... Nie chcę tutaj kombinować, którym się... Zobaczcie, tych broni jest tutaj od zajebania. To mi się strasznie podoba. Kurwa. Otwiera się F-ką. Dobra. Co my teraz mamy zrobić? Co my mamy zrobić? Mapy, cele. Udaj się do centrum. Z kręgiem dobra. Tylko którędy to mamy iść? Którędy, ludzie? Powiedzcie mi. Jak ja mam tutaj iść? Bo kurczę, kompletnie... A tędy, dobra. Tutaj na minimapie pokazuje mi, że mogę iść tędy. Kurczę, kompletnie nie pamiętam, jak się w to gra. Kompletnie, cholera jasna. Tutaj zobaczcie, jest jeszcze pełno tych jebanych nazistów tutaj. Kurwa, patrzcie, jak tamten siedzi na tej wieżyczce. Kutasiarz jebany. Dobra. Zamknij mordę, zamknij mordę, jest pięknie. Albo przerobię ci na kotlet. O kurwa! Kurwa, jebaj się, jebaj się, jebaj się. Kurwa mać. Kutasia, o kurwa. Ale wpis, piernicz dostałem. Słyszę kolejnych. Kurwa. Którym się dobra, tu jest... O kurwa, jednak pamiętam, co się tutaj mniej więcej kurwa robi. Kurwa, jebaj się, jebaj się psie. Kurwa ruski. Dobra, dobra, dobra. Pięknie. Kurwa, poniżej, fuck no! Kurwa!
Dobra, tutaj jakoś mam te moce. Może uda mi się to jakoś zrobić. Kurwa, to naprawdę poniżej jest, naprawdę, seriously. Naprawdę w tą grę nie grałem parę miesięcy, to grubo parę miesięcy. Wydaje mi się, że ostatnim razem jakoś ona była u mnie na kanale. Chyba jakoś w kwietniu. W kwietniu albo maju. Kurwa. Jakoś w kwietniu albo maju ona była. I od tamtego czasu w ogóle w to nie grałem. Nawet nie włączałem głównego menu. No naprawdę. W ogóle swoją drogą. Swoją drogą jakoś tak nasza mi ochota na starego, poczciwego Wolfensteina. No może nie taki stary, nie? Bo to jest gra nowa ogólnie. Z 2009 roku. To nie można powiedzieć, że Wolfenstein jest starą grą. Kurwa mać. Ale mnie chuj obił. Ale mnie chuj obił. O kurwa. Chuju. Chuju. Dobra, teraz się jebaj. Znowu wy. Dobra. To jest gdzieś tam poniżej. Dobra, tutaj amunicja. <laughs> Że tak powiem trochę. What's wrong? Your face, bitch. Dobra, poniżej, ciągle poniżej, dobra. Gdzie ja mam cholera jasna iść? No kurczę, no naprawdę, nie pamiętam. No musicie mi to wybaczyć. Ogólnie nagrywam to w środku nocy, jest godzina 3, jak patrzę na zegarek. Pod monitorem mam taki szczwany, sprytny zegarek. Taki radiobudzik, wiecie ludzie. O kurwa, wiecie jak to jest. Takie radiobudziki, które były modne 20 lat temu, albo 15. To mam taki sprytny radiobudzik pod monitorem, który zawsze mi pokazuje, która jest godzina, bo... What? Kurwa, nie, co ja zrobiłem w tym momencie? Poniżej. A tutaj, dobra, okidoki już łapię. No i mam ludzie taki radiobudzik. I ze względu na to, że w grach bardzo często nie ma godziny, no w jakiej grze jest pokazana godzina? Chyba tylko w World of Warcraft, z tego co widziałem. Ja się tutaj trochę cykam w to grać. No bo kurczę, powiem wam szczerze, no co ja wam w ogóle mogę powiedzieć? No nie grałem w to w cholerę dawno, w pytę dawno. I trochę się tutaj lękam, co będzie dalej mnie czekało, tym bardziej... O kurwa! O kurwa! To chyba do tego kolesia jednak miałem zagadać, czy nie? Gdzie on był? Kolesiu, gdzie ty byłeś?
What do you need?
What do you need? Dobra, ja mam dostępne pieniądze 700.
Jak to się włączało w ogóle? Ulepszenie broni Enterem. Duży kaliber. Nie, ja tego nie chciałem ulepszać, z tego co pamiętam. Miotacz ognia też jest trochę chujowy. Tutaj bagnet. A bagnet się, nie potrzebuję bagnetu. Duży kaliber. 2000. Woal. Woal. Aha, tego tutaj, żeby to upgrade'ować, to trzeba jakieś różne książki znajdywać. Ja tych książek chyba ani jednej nie znalazłem. Albo jak już to jedną. Cholera, nie pamiętam, gdzie to w ogóle ma być. Nie, no ja nie wiem. Nie wiem, gdzie tego szukać. A to jest let's play, więc nie będę tutaj chodził i... Dobra, to zbieramy 2000. Bo to jest moja ulubiona broń. Z tego co kojarzę. Do centrum, okej. No i ja ogólnie tej gry nigdy nie przeszedłem całej. W tym momencie to już chodzę na ślepo. Więc mnie trochę ciekawi. O, wybierz aktywną misję, tak? Mapy, cele. Udaj się do centrum, odwiedź czarny rynek. Nope, udamy się do centrum. Na ten moment. Chociaż na czarny rynek.
BJ, glad you made it to downtown Eisenstadt.
Ja tu byłem?
Caroline and Eric are expecting you at the safe house.
Nie, ja tu nie byłem.
Since the Nazis don't know you're here yet, you should stick to the canals and move in the shadows. You might also want to buy unsilenced weapon at the black market hideout just down the road.
Te napisy idą trochę za tym, co on mówi.
Good luck, mein Freund.
Meine Freund. Okej. Dobra, powinniśmy trzymać się kanałów i cienia. Bo
The fighting in Midtown has ground to a standstill.
kochane szwabiki nie wiedzą, że jestem w centrum. Eisenstadt. Dobra, tu jest czarny rynek. Jak mi się wydaje.
Whoever the Nazis sent to replace General Zetta, they'll have a hard time finding someone as strange. There was something wrong with him, something inhuman.
And dead now.
Something.
Let's hope the newcomer has no better luck than General Zetta.
Why don't we talk later?
O, jakieś materiały? Pięknie. Materiały na początek odcinka, a raczej na jego środek. A? A, jak pięknie, jak pięknie.
And dead now. Let's hope.
Dobra, tutaj przeszukamy, bo tutaj jest ten czarny rynek chyba, ja właśnie tutaj miałem iść. Nie zaznaczyłem tego zadania na mapie. O, cel osiągnięty.
Don't be maudlin.
No i widzicie, nawet nie trzeba było zaznaczyć tego na mapie.
Caroline Becker was sloppy and got caught. It could happen to anyone, including you and me.
What do you need? But what will the Kreisau
Dobra, i tutaj mamy to, co mieliśmy.
Circle do without her?
Ogólnie zdobyliśmy woreczek złota.
Hey, less about them, more about us. These altruistic tendencies of yours are becoming very irritating.
I imagine you're upset.
I am deeply sorry that Caroline has been captured.
I'm deeply sorry, kamrat.
She's a good woman, a good person. I've realized
Dobra, zobaczmy, jakie tutaj, czy mam cel jakieś nowe. Nie, uda się do centrum, okej, oni mi dali żadnego celu.
my heart is no longer in this.
Nervous now that every Nazi in Eisenstadt is
Tak więc, że tak powiem, trochę nieładnie, więc jebać ich. Ogólnie tą grę chcę już skończyć, bo powiem wam, bo wy to oglądacie, a nie jedna osoba. Kurwa, szwabik. To nie jest szwabik? A, jak pięknie.
BJ, I'm glad we found you here. We are headed to the new safe house.
Dobra.
Follow us through the tunnel.
Ogólnie powiem wam, że ta gra leżała mi trochę na sumieniu. Jakoś podświadomości mi trochę leżała, że muszę ją skończyć. Co wy sracie się, kurwa. Kurwa, ale oni są wytrzymali jak chuj. Dobra, tutaj idę. Dobra, słyszę American is here. Dobra, którym się przebijało przez to? Nie, to dwójką się przebijało, okej. Tym się wzmacniało ogień. Dobra, kurwa, giń chuju. To jest ogólnie chyba najlepsza moc. Raz zaraz po tym spowolnieniu. Kurwa, co oni tak napierdalają? Ja pierdzielę. Kurwa, widzę, że gra robi się trudna. Zresztą ona nigdy łatwa nie była. Ta gra nie należy do aż takich łatwych. Łatwe gry to są jakieś Battlefieldy, jakieś Call of Duty. To są łatwe gry. A Wolfenstein wcale do łatwych gier nie należy. Wiadomo, są łatwiejsze gry, są trudniejsze gry. Oho. Może trochę sneaky sneaky będziemy. Dobra, ten idiota to powinien zostać wylany z pracy, że nie widzi, że ktoś się kanałami <clears throat> tutaj szwenda.
Where is the Kreisau headquarters? I will tell you nothing.
Very well.
No pięknie. O kurwa, trochę się stram. Że mnie zauważą. No dobra, nie zauważyli. Sneaky, sneaky, zawsze na propsie. No i w sumie chciałbym ukończyć już tą grę, żeby móc zacząć coś innego. Bo to jest jedyna gra, którą mam nieukończoną, zaczętą, nieukończoną. Więc wypadałoby, żebym sobie ją kiedyś zakończył. Poniżej. A jak pięknie, kolejne złoto.
Dobra.
BJ, if we ever needed a hero, it's now.
Kurwa, no to Supermana ci przyprowadzę.
Why don't we talk later?
Mam z nim sztamę.
BJ, Caroline has been taken prisoner by the Nazis. A few hours ago, she went to rendezvous with an agent, but it turned out to be a trap. We just received word she's being held at a castle outside of town. Needless to say, we're preparing a rescue raid, and we're counting on you to help us. A short distance from here, there's a truck waiting to take you to the castle. Together, I know we can save Caroline.
Aha. Została porwana ta księżniczka. Księżniczka została porwana. Do zamku w końcu idziemy.
Herr Blazkowicz, I'm hearing an enormous...
We're counting on you, BJ.
Dobra.
All of us are.
Dobra, wiem, że na mnie liczycie, lecicie, mniejsza.
It's a dangerous mission, BJ.
It's a dangerous mission. Ja wiem. Ja wiem, że to niebezpieczna misja, ale ja podołam. Ja to na... Kurwa.
Deployed perimeter security detail to the castle.
I którędy ja mam wyjść?
Seems the leader of the Kreisau Circle was captured and brought there. Are we preparing for a rescue attempt?
Którędy ja mam, ludziska, wyjść? Którędy, którędy?
Yeah, but we're short-handed. Most of our men have already been deployed to Midtown.
Dobra. Wygląda na to, że tutaj jakoś jest drabinka, ale tędy chyba wolę nie wychodzić, bo ich jest tutaj dużo. Aha. Ale drabinka mi każe tędy wyjść, dobra. Jak trza, to trza. Kurwa. Nie będę z nimi walczył, ich jest za dużo, poza tym tu jest walka z wiatrakami. Coś, co mi się trochę nie podoba w tej grze, to jest to, że na dłuższą metę irytuje fakt, że tutaj za każdym razem jak gdzieś pójdziemy, przyjdziemy, wyjdziemy, to za każdym razem trzeba walczyć z tymi posterunkami
To do with radio signals. They are something else entirely.
I don't have time to talk.
śmiesznymi, nie? Raz snajpereczkę. Dobra, ktoś tu kosi, widzę. Jakiś badass. We got a badass over here. Kurwa, to są moi. Dobra, chuj.
I'm trapped by crossfire!
Dobra, którędy powinienem iść? Jakoś tędy?
Take cover!
Podróż do zamek, tak. Dokładnie tak. Idziemy w końcu do tego zamku.
We have to locate Caroline!
Ach, ale się przypominają stare Wolfensteiny.
Nie no, zajebisty klimat tu jest. Pierwszy rzut oka i od razu nawiązanie do starego Wolfensteina, dobrego. Zajebiste, naprawdę zajebiste. Zobaczcie na te gargulce, kurwa, no to jest naprawdę zrobione zajebiście. Nie mam pojęcia, dlaczego ludzie średnio lubią tą grę. Chociaż zazwyczaj to, co jest dobre, to ludzie nie lubią tego w nie wiadomo jakich masach i rzeszach. No taka już jest, kurwa. Dobra, jakiś snajper tam chyba mnie tu napierdziela. Tam nikogo nie ma. Dobra, trzeba tu ich napierniczać, dopóki nie wybije ich wszystkich, nie? Ale gierka ogólnie zajebista. W ogóle zajebista jest mechanika, grafika jest zajebista. A którym się rzucał granat? A, wymieniłem na ten, okej. Fuck, naprawdę nie doleciał. To było trochę kurwa takie jolo. Dobra, teraz snajperka. Znaczy w sumie to nie jest snajperka, ja z tego zrobiłem snajperkę. Bo to na początku był po prostu karabin. Zwykły, jednostrzałowy. A to, że ja zamontowałem do tego tłumik, celownik. Kurwa, może jeszcze kiedyś bagnet zamontuję. No i zajebiście. Hedzik poleciał. O kurwa! Jak napierdala. Kurwa. Skąd? Skąd on napierdala? Dobra, chyba nie widzę go. Dobra, tam jest. Nie no, nie widzę frajera. No i umarłem. Nie wiem, czy zabili mnie ci tamci. Tamci na tym. O dobra. Tamci o tam. Czy ten badass? Dlaczego zrespiłem się na nich? No wiecie ludzie, wiadomo, że są takie trochę nieścisłości. Na przykład respienie się na wrogu. Kurwa. Dobra, poczekamy chwilkę. To jest tarcza, tak? Tarcza, okej. No kurwa. No trafże go, no. Panie kochany.
Go! We must find Caroline!
No. To było chyba jakieś zbagowane trochę. Czemu ja go nie widzę? Czemu ja go nie widziałem? Dobra, jeszcze raz przeładujemy sobie. Tak myślę, co tutaj zrobić? Bo ten badass tam lata. A może jakby się tym go jakoś potraktowali, tym... Kurwa... O, właśnie tym. Tylko skąd tu do mnie napierniczają? To jest jeszcze zagadka. Stamtąd? Stamtąd, tam jest jeszcze tutaj jeden. Tam jest snajper! Dobra. Slow był pod trójką? Nie, to jest tarcza, pod czwórką był slow, dobra. Dobra, teraz nic nie zobaczę. Dobra. Fail. Ale nie chciałem czekać, aż mi się przeładuje broń, żeby po prostu mnie nie trafił, nie? Zabiłem go? Czy nie? Bo nie wiem, naprawdę nie wiem, czy go zabiłem, czy nie. Średnio to teraz rozkminiam. Ale ładne tutaj się napierdalanki dzieją. Ładna gra, naprawdę świetna gra. Dużo akcji, bardzo dużo. Praktycznie przez całą grę jest tutaj zajebista fabuła. Znaczy no fabuła, jaka może być fabuła w grze w uniwersum II wojny światowej, nie? Dobra. Tylko żeby ten skurwysyn wielki mnie zaraz tutaj nie wyczepał. O właśnie. Właśnie o tym mówię. Właśnie ludziska, dokładnie o tym mówię. A gdybym na slow... O kurwa. Potworka sobie zabijemy. Dobra. Na slow. Na slow, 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 slow. O kurwa. Kurwa. Granaty mnie tu atakują. Chyba nie ta broń, wiecie? O kurwa. To, żem umarł chyba. A nie, jakim cudem przeżyłem. Dobra, ja cofnę może. Tutaj moi zrobili to, co mieli zrobić. Zrobili dokładnie to, co mieli zrobić. Po prostu ja poszedłem dalej i moi już tam poszli i przejęli, zaczęli posuwać po prostu ten etap w grze do przodu. Dobra. Dobra, Kutasińskiego zniszczyłem, zajebiście. Kutasińscy nie mają prawa bytu.
Wiecie, chciałbym zagrać w tego nowego Wolfensteina, New Order. To jest podobno gówno, nie Wolfenstein. Tak słyszałem, ale ogólnie jako gra jest fajna. Podobno fajne mechaniki ma jakieś tam. Dual wielding broni średnio mi się podoba. Nie jestem fanem takich rozwiązań, że bierze się dwa ciężkie karabiny maszynowe w jedną i drugą rękę i się idzie napierdalać. Fuck. Fuck, <laughs> kurwa. Ładnie, ładnie, ładnie. To jest mój? Chyba ta. Gonimy cię, gonimy cię, panie. Dobra, umarł. Skurwisyn. O, tam jeszcze stoi. To też umarł. To już nie stoi. Jest pięknie. Trochę długo nie grałem w to. I ciężko mi teraz rozpoznać, kto jest wrogiem, kto jest sprzymierzeńcem. No tu granat. Tam gdzie strzelają. To są moi czy nie moi? Moi. Do kogo oni strzelają? Tam gdzieś koleś siedzi jakiś. O, pięknie. O właśnie tam siedzi, dokładnie. To my tam pójdziemy, nie będziemy ich nawalać z 2 kilometrów, bo to jest trochę nubskie, że tak powiem. Co się dzieje? Czemu mam czarny ekran? O kurwa. Fuck! Kurwa! What the fuck? Co to? Aha, dobra, ja już wiem, co to było. Ten czarno-biały ekran to był znak, że jestem w tej strefie, w której nie można używać tych mocy. Czy my się już nie spotkaliśmy? Tak mi się wydaje, że ja się z tym kolesiem spotkałem. Pewnego razu na początku gry. Tak mi się wydaje. Nie jestem pewny, ale tak mi się tylko wydaje. No kurwa, ładne tutaj się wiksy dzieją. To już chyba musi być koniec gry. Nie wiem, co twórcy jeszcze przygotowali na koniec. Ale tutaj im dalej, tym więcej przeciwników, więcej rodzajów przeciwników. To jest najważniejsze. Tutaj nie ma jednego takiego chamskiego przeciwnika, który powtarza się przez całą grę niczym w Call of Duty, gdzie tam są żołnierze na początku, żołnierze na końcu i oni się niczym nie różnią, tylko tym, że jeden ma tam od czasu do czasu snajperkę albo jakiś tam cięższy karabin, który ciężej zabić. Znaczy, wiecie, ciężej zabić tego kolesia z karabinem. A nie karabin oczywiście, bo karabinu nie chcemy zabijać. Karabinu się nie da zabić, karabin już nie żyje. A tutaj, kurwa, się schowało. Dobra, to my idziemy tymi kratami chyba. A nie. A tędy. Albo jak to się mówiło kiedyś, tędyk.
A i mamy materiały. Dokumenta. Znaleźliśmy. Wewnętrzny dziedziniec. Co nas tutaj czeka? Dobra, idziemy, idziemy. Słyszę naprawdę niepokojące dźwięki.
Move out! Find Caroline!
No jak pięknie, triple kill. Kurwa, umrzyj ty. Panie kochany. Naprawdę gra mi się świetnie podoba. Ten odcinek zaraz kończę, może jeszcze 5 minut pogram. Jak znajdę jakieś tam chwilę spokoju. Mogłem przed chwilą skończyć, jak wchodziłem na ten główny dziedziniec. Kurwa. Na ten główny dziedziniec. Ale jakoś nie skończyłem, bo mi się tak, kurczę, ludzie dobrze gra. Ta gra jest taka zajebista, naprawdę, po prostu. Po tylu miesiącach niegrania, to mało która gra by mnie tak wciągnęła. Ja po prostu tutaj siedzę i gram, jestem taki wczuty w to wszystko. Po prostu no mało która gra by była w stanie mnie tak zainteresować. O! Chyba od drugiej strony coś ci się pojebało. Coś mi się tutaj pojebało bało. Albo jemu. Idziecie tutaj, kurwy? No chodźcie, chodźcie tutaj. Żeby było pięknie. Żeby było pięknie. Żeby był piękny rozpierdol. Aha. Tego granata te ci zaraz w odbyt wsadzę. Kurwa, dobra, już nie zdążę. Muszę uciekać. Nie wiedziałem, gdzie był. Nie wyczułem, chodząc do tyłu, gdzie on jest. Ale gdybym go zapadł, to bym mu odrzucił, żeby mu w odbyt wpadł i nie byłoby pięknie. Znaczy, byłoby dla mnie pięknie oczywiście. Ale nie dla niego. Właśnie w ten sposób. Tylko tu już nikogo nie ma, nie? Tu rzuciłem w powietrze. Zraniłem powietrze i zamek. Bardzo ładny zamek, niepotrzebnie go niszczymy.
Find Caroline!
Nie, bo naprawdę ja strasznie lubię takie klimaty. Tak jak są w tym Wolfensteinie. Takie teorie spiskowe, że Niemcy podczas II wojny światowej mieli jakieś technologie, nie wiadomo skąd, w ogóle z dupy. Poza tym i lubię też takie średniowieczne klimaty, takie zamki, takie starożytność, średniowiecze, tego typu rzeczy. Taki gotyk typowy, no strasznie moje klimaty.
All right, let's go!
Chociaż wiem, że nie wszyscy takie lubią i dlatego może takie gry nie są popularne ogólnie na świecie, wśród graczy, bo nie wszyscy lubią takie klimaty. Po pierwsze II wojny światowej, po drugie jakichś takich ciężkich gotyckich klimatów.
I know you're here, American.
Chociaż to raczej RPG-owcy są fanami takich klimatów. I ja właśnie jestem RPG-owcem. Muszę wam się przyznać, że to właśnie Gothic, Risen i inne tego typu RPG wywołały we mnie miłość do tych klimatów, do czasów okrutnych miecza i topora. No i co? I tyle. Gdzie ja mam iść? Ale zajebista muzyka. Zajebistość, ludzie. Zajebistość. Tutaj jednak mam iść, tak? Aha, dobra, na tych z tymi, dobra. Czy gdzie? Bo ja już nie wiem naprawdę, gdzie ja mam iść.
Find Caroline!
Find co? Aha, tutaj mam iść. A ja nie wiedziałem, że mam tutaj iść, ponieważ w poprzednich miejscach to te drzwi się nie otwierały. Dobra, tutaj są jakieś tutaj...
We have to locate Caroline!
Dobra, tą laskę musimy znaleźć. Cały czas nam tutaj przypominają o tym, że mam takie zadanie. I oczywiście wiem, ale no fajnie, że tutaj gadają, że co trzeba zrobić, jakieś tam... A, American is here, Americano. Americano skopał wam dupę. Właśnie. Dobra ludzie, tutaj jest chwila przerwy. To ja zakończę odcinek zajebistej gry. Napiszcie, jak wam się podobało. Mam nadzieję, że czekaliście na tę grę, bo widziałem, że komentarze pod filmami są, kiedy będzie Wolfenstein. I tak dalej, i tak dalej. Ja pisałem, czy tam mówiłem, że będzie jakoś tam na początku czerwca. W czerwcu się nie wyrobiłem, miałem potem przerwę wakacyjną. Wakacje się kończą, więc trzeba już to trochę nadrabiać, tak więc to zostanie zaploadowane lada dzień, jeszcze przed wrześniem, tak więc mam nadzieję, że wam się podobało i trzymacie się ciepło. Cześć!